Które tutaj jakby, których doświadczyliśmy, wpadłam na pewien pomysł, że ten szal spróbuję użyć na benzynie. Coś z tego zrozumieliście? W ogóle coś popsuło się. Coś się popsuło. To tak nie miało zadziałać. Miało, ewidentnie było użyj. I to nie pykło. Pykło. Przynajmniej to mogę wsadzić. Przed chwilą nie mogłam wsadzić w ogóle tutaj badyla, wiecie? Był taki kłopot. I teraz na tym...
Zły pomysł. Zanurzenie tej części w środku nie wystarczy.
Spróbujmy jeszcze, może... Nóż ostatnio nie działał.
Coś się nie zgadza.
Coś się nie zgadza. Chciałabym szal.
Nic z tego.
Nic z tego. Może na stole użyję benzyny. Chciałam... Gdzie indziej.
Zły pomysł. Zanurzenie tej części w środku nie wystarczy.
Tu bym chciała działać.
Idealnie się nadaje do własnych projektów.
Tu coś trzeba użyć.
Uchwyt. Chyba na pochodnie. Kowal pewnie jej używa jako światła lub do podgrzewania mniejszych elementów.
To skomplikowane. No ścierkę też właśnie chciałam dać, ale nie chcę się położyć ścierka. A nie można ze sobą łączyć przedmiotów za bardzo. Bo ścierkę jak przeanalizowaliśmy ostatnio, to ona się z nią nie chce rozstać. Patrzcie. Ona się nie chce rozstać z ścierką. W sensie z szalem.
Mój stary szal. Trudno się z nim rozstać. Sporo razem przeszliśmy.
Grzyby.
Glony, które, jak mówią, pachną morzem.
Jeszcze bym tak, wiecie, co bym zrobiła? Jeszcze obgadam najwyżej z każdym.
Musisz pozbyć się nietoperzy.
Tuk, tuk.
Metalowy człowiek całkiem miły.
Spróbujemy jeszcze tutaj maksymalnie przejść do tych ludków. Tutaj. O! On coś wie!
Kunuk mać, panna Kate.
Wszystko w porządku, zmartwię się.
Wszystko w porządku?
Tuk, tuk, panna Kate. Ale wszystko lepiej, jak plemię znowu pójść w drogę.
Też tak uważam. Ale ja potrzebuję to strusia. Co ze strusiami?
Jak tam, strusie?
Strusie bać się wampirki.
<laughs>
Więc zostać gdzie być. Nie ruszać się krok z miejsca, a być bardzo, bardzo głodne. Jukole szybko musieć mieć pastwisko.
Głodne strusie. Takie głodne strusie.
Znasz jakiś sposób na przepłoszenie nietoperzy?
Właśnie.
Ja myślę, że wampirki one głupie być.
<laughs>
Ty je wziąć postraszyć.
On ma jakąś trąbkę. Ej, weź daj trąbkę.
Dziękuję za pomoc.
Ja widzę tę trąbkę.
Dobrze, zobaczę, co da się zrobić z nietoperzami. Do zobaczenia.
Tuk, powodzenia, panna Kate.
W sumie za dużo mi nie powiedział. Czy nie mógł mi dać trąbki, którą posiada?
Tam dalej się już nie da. Jeszcze raz. Może, wiecie co, jak on powiedział, że one są głupie, to może mi się coś przy tym stole uda wyrzeźbić. Bo to nie działa. Nie wiem, jak mogę połączyć dwa przedmioty ze sobą razem. Nie no, w ogóle takiego skrótu klawiszowego nie ma. Albo czekajcie, ja obejrzę jedno. A, nie da się. A jakbym obejrzała benzynę? Obejrzyj. Da się otworzyć menu? Nie da się. Nie da się połączyć. Tu jest benzyna. Tutaj się... Nie wiem, czy my dobrze rozmyślamy.
Benzyna. Przydatna przy rozpalaniu grilla.
Sprawdź. Nie mam jakichś tajemnych tych wiadomości. Nie, album ze zdjęciami tylko. Ciągle odsyła mnie menu w to miejsce od razu, czyli... Bo tak, jak użyję tego, no to ona tak popstryka, popstryka i nic, nie?
Nie udało mi się.
A może to będę jakoś połączę z... Osełkę połączę z zapalniczkę. Tu poprzeglądam.
Jukolska zapalniczka. Pewnie własność kowala.
Kolska zapalniczka. Nie, tutaj też nie mogę jakoś. Niepotrzebnie, znaczy w sumie chciałam jakoś użyć jednego na drugim, ale się nie dało.
Spróbujmy czegoś innego.
Nie, nie.
Nic.
Nic.
Niemożliwe.
Niemożliwe. Szalnie, a to?
Coś się nie zgadza. Bez szans. Uchwyt. Chyba na pochodnie. Kowal pewnie jej używa jako światła lub do podgrzewania mniejszych elementów.
Oni mnie trolują w tej grze, co nie? Ja już byłam tutaj w każdym miejscu chyba.
Nie mogę nic, panna Kate.
Zejdźmy w dół.
W jurta nie ma, miły metalowy pan. Panna Kate go widzieć?
Nie widzieć?
Metalowy człowiek całkiem miły.
Tam na górze jeszcze jest tamto, wiecie co. To, co oni mają jedzenie tam. To.
Nietoperze chyba gromadzą tu zapasy.
Widzę tam jakieś te. Nie, nie, tego w ogóle się nie da użyć.
Światło z zewnątrz.
Nie, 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 też się nie da niczego użyć. Coś musi być. A ten to coś?
Może tam? Ona tam nie będzie chciała podejść nawet.
Spróbujmy czegoś innego.
No właśnie. Ona też nie. A ten? Coś mi powie ten? Powiedzcie mi.
Strusie nie iść do małych wampirków.
Może pójdę do tego mojego metalowego ziomka. Mogłabym, wiecie, się wspiąć na jednego z tych strusi i w nieznane popędzić. Tu się jeszcze rozejrzę. Bo widzicie, no to jest kawał przeprawy, bo tutaj nie wiadomo co począć. Na schody, dziewczynko. Na schody. Jezu, coś mam problemy z wchodzeniem na schody, obczajcie? Dziękuję. Uff. Teraz tak, porozglądajmy się. Dokładnie. <clears throat> Tu nic nie ma. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Mogę tam do środka wejść.
Liczę na ciebie, Kate Walker. I ani słowa o mojej obecności.
Dobra, pod warunkiem, że mi nie pomożesz. No. <laughs> Czyli mi nie pomożesz. Tutaj mamy... Może coś z tego trzeba. Benzyna.
Poziom napromieniowania jest wyższy po drugiej stronie śluzy. Niebezpiecznie. Musimy iść tunelem metra.
Nie, z tym nic się nie da działać. Z tym też się nic nie da współpracować. Tu w ogóle nic nie ma. Właśnie byłam już wszędzie. Problem chodzenia po schodach. Chodzenie po schodach, nie wiem co się stało. Wyszłam z domu, przyszłam i nagle moja bohaterka ma problemy z wchodzeniem i ze schodzeniem ze schodów. Wszelkiego rodzaju. Zajdę jeszcze tymi schodkami, bo tymi schodkami nie szłam. Z tym typkiem się rozmówiłam.
Strusie już niedługo być głodne.
Bo cofnąć się całkiem nie da. Strusi pogłaskać się nie da. Tutaj przed nami nic, tutaj nic nie ma na tych torach. Torach. Pójdę jeszcze raz tam na prawo, bo no aż nie wierzę. Jest jedna lokacja, w której kompletnie nic się nie wydarzyło. I w sumie nie wiem dlaczego tak jest, wiecie? Pójdziemy w lewo. Tu byliśmy. Tu są durne schody. Ale to i tak wam pokażę. Wychodzenie z domu wpływa źle na pracę komputerową. <laughs> Do pracy komputera. Możliwe.
Jeszcze raz tutaj się poprzyglądajmy.
Woda z jeziora. Katerina miała rację.
Z drugiej strony tam mam takie schody. Nie, tu się nic nie da z tym użyć. Woda z jeziora. Może ja wody z jeziora potrzebuję. Do domku obok strusia chyba dało się wejść. No właśnie, tak nie za bardzo. Którego strusia? Bo tam jest kilka strusi. Tu były grzyby, stąd wzięliśmy grzyby. Nic. Tak widać na załączonym obrazku. Dziękuję, za pierwszym razem udało się. Dobry wieczór wszystkim. Dobra, i teraz tutaj. Bo tam na prawo nie było ścieżki. Tu jest jeden kolo. Na sufitach w ogóle nie można nic pooglądać. Tutaj się nic nie wyświetla. Też nie rozumiem. Why?
Bać się małych wampirków.
Mogę mu dać grzybki. Chcesz? Nie chcę. Jeszcze raz te strusie pooglądam w takim razie. No bo już nie mam gdzie iść. Już skończyły mi się lokacje tutaj do sprawdzania w tym. To w sumie najtrudniejsza miejscówka z tych wszystkich, które były dotychczas, tak dla mnie. Kompletnie ich nie czaję, nie? Ten grubas w ogóle... <laughs> O, chyba zezgonował.
Być dużo pracy przed droga.
Dobra, zobaczę tego jednak. Strusia. Każdego strusia. Ten nie ma domków. Te są do ujeżdżania strusia. Zobaczę ten, gdzie jest z domkiem. Może macie rację, że do domku, do jurty można... O, można wejść! O ja, co tam jest? Szmatka. O, mamy to! O Jezu! Nareszcie! Obczajacie? Nareszcie! Coś się ruszy. Dobra. To teraz tak, Och, tak. Bungo też miał wczoraj problemy z tymi schodami, tyle że on musiał grę resetować, bo nie mógł zejść z mostku na statku. <laughs> No widzicie. To mnie te problemy ze schodami dopiero dzisiaj dopadły. Użyj.
Chociaż prawda jest taka, że szalika też mogła użyć, co nie? Dobra, podpalić to, dzieweczko. Ja gram na wcześniejszej wersji, tak jak wspominałam przy pierwszym odcinku. Przedpremierową mam wersję, więc może to dlatego. Dobra. <gasps> I niech stanie się jasność. Czy ja mam to rzucić w to jedzenie tych? Może mi spalić jedzenie, skoro mi tutaj to dali. Ja to spróbuję zdziałać tak. O, tutaj na górze o, jest ich żarełko, nie? Nie, z tym się nic nie da zrobić. Nóż. Nie. Dobra, to idę wprost do nich. Ale szalik droższy. Dobra, idę wprost do nietoperków. Wampirków. Da się? Patrzcie! Cwaniara, jaki teraz kozak się z niej zrobił, widzieliście? Wszystkie wypłoszone. Tylko ona nie ma jak wyjść chyba stąd. Chyba nie ma jak wyjść.
Nie do wiary.
<laughs> Wszystkie wróciły. To trzeba otworzyć jakoś. Tak czułam od razu, że trzeba tam otworzyć. Tak czułam. Houston, we have a problem right now.
Strusie nie iść do małych wampirków.
No to nie jest kolorowo. Gdzie tamta dwójka? Stąd uciekła. Tam poszli. Trzeba się z nimi rozmówić, bo tu jest problem. Chodźcie. Musimy porozmawiać.
Wiórta nie ma, miły metalowy pan. Panna Kate go widzieć?
A ty?
Kirk, ja...
Widzę, że twoje próby przepłoszenia nietoperzy spełzły na niczym, Kate Walker. Masz inne pomysły, co z nimi zrobić?
Czy spalić im żarcie?
Nie za bardzo. Coś mi mówi, że jedyną drogą, którą te stworzenia mogą stąd uciec, jest przewód wentylacyjny. Tyle, że są tam jakieś kraty i obawiam się, że trzeba będzie wyjść i otworzyć je z zewnątrz.
Czyli tam, gdzie wszystkie żywe istoty umierają w mgnieniu oka.
Hmm?
Dasz sobie z tym radę, Kate Walker, jestem pewien.
A!
Są z tobą duchy.
Super! No, jak poświęcać życie dla waszej sprawy, to ja, ale sami już nie możecie tego zrobić.
Ach, dziękuję, Kirk. Od razu mi lepiej.
No to pięknie. Weź to zrób za mnie.
Strusie już niedługo być głodne.
Czuję się wykorzystywana w tej grze. Przez te postaci wszystkie.
Może ten leniwy taki. O, patrzcie, można do niego zagadać.
Wiedzieć, że kij może pomóc. Tuk, tuk.
Mhm.
Idź sprawdź tunele, Kate Walker. Musimy czym prędzej ruszać.
Tunele. Ale cwaniaki w ogóle. Tutaj na prawo, może na prawo teraz się odblokuje. Wątpię.
Bać się małych wampirków.
Nie, tu się nie da. A tam było takie przejście obok tego. Czy ja w ogóle mam? Mam tę pochodnię? Pochodnia mam. No nie wiem, spróbuję jeszcze w jedno miejsce pójść, wiecie? Bo tutaj zaraz na prawo można... Może tam by się udać. Tutaj na prawo. Tam. Tam, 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 wprost tam. Tam. Tutaj spróbuję. Gdzie ona jest? Gdzie ja jestem? W ogóle tam nie chcę zleść. A wcześniej mówiła, że nigdzie nie idzie. Ja nic z tego nie czaję. Muszę wyjść na zewnątrz w takim razie. Tam w ogóle było przejście teraz? On bardzo długo mi ten fragment gry zajmuje. Pomyślmy, co może się muszę wyjść na dwór. A to może teraz mogę wyjść tam. Albo poproszę robota, żeby wyszedł. O, tak zrobię. Na pewno to jest tutaj, ja nie mogę się cofnąć, ja na pewno muszę użyć tej strony po lewej stronie. Tej strony po lewej stronie. O, widzicie, przeszedł sobie, spacerował się. Na pewno da się z nim dogadać. On by to zrobił za mnie. To się źle skończy.
Klaustrofobiczna atmosfera tego miejsca źle na ciebie wpływa.
<laughs> Też tak uważam.
To wcale nie klaustrofobia, Oskarze. Rozwiązanie problemu nietoperzy znajduje się tam, na zewnątrz. A ja nie mam bladego pojęcia, jak się tam dostać. Promieniowanie przekracza wszelkie normy.
Trzeba ci pomocy kogoś, na kogo promieniowanie nie ma aż takiego wpływu, Kate Walker.
Dobrze, dobrze, dobrze myślisz.
Gdyby ktoś taki istniał, rozwiązałby nasze problemy.
Dobrze myślisz.
Czyż nie?
To jestem ja, Oskar.
Wydaje mi się, że wystarczyłby XZ2000.
2000.
O, myślisz, że... Serio?
Myślę, że tak. Myślę, że to jest najlepsza droga do wyjścia.
Chociaż doskwiera mi rdzawe zapalenie stawów, chyba sobie z tym poradzę, Kate Walker.
No, liwię się potem, jak dotrzemy do jakiegoś celu.
Nie wątpię, że dałbyś sobie radę, ale tam naprawdę nie jest bezpiecznie. Nie sądzisz chyba...
Obawiam się, że niestety lista ochotników nie jest długa.
Też mi się tak wydaje. Nikt nie chce cierpieć w mękach.
Jeśli nalegasz?
Niech moc będzie z tobą. Musisz tam na lewo najpierw zamknąć drzwi śluzy, żeby otworzyć drugie drzwi śluzy chyba. Aha, czy odwrotnie to działa. Dobrze. Mhm. Cały się zaraz rozsypie, czy nie? No to luzik. Mam nim teraz sterować? O, jak fajnie osiągnięcie. Ja to ktoś inny. Ale fajnie. Oskarem będziemy sterować. Nawet mu nie powiedziała, co ma robić, a on jolo. O, bo on jest odważny chłopak. Pewnie zaraz ja otworzę jakieś tam przejście nim. Dobrze. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. I on przynajmniej biega. <laughs> Kate też biega. Długo mi zajęło odkrycie, jak zrobić, żeby biegała, ale biega. Jelona? Loading, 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 loading. Grasz w poprzedniej części w dwójkę. Dobra, wyszliśmy na zewnątrz. Musimy się dostać tam na budynek. Ale spójrzmy, czy nie mamy ku temu żadnych pomocnych narzędzi. Dobra, tu nic się nie dzieje. Tu o, mam psa. Psa wezmę do pomocy. Da się nad nim zapanować? Ej, ja tu widzę psa. Mam zignorować ten fakt? O, najgorzej. O, tam jest skrzynka. Ta żółta, widzieliście?
Wrogowie Kate Walker. Powinienem się chyba pośpieszyć.
No, chyba tak. Tu była taka skrzynka, widziałam. Tam trzeba się dostać. Tam, widzicie, skrzynka. Na budynek
A, są szyby wentylacyjne. Dziecko dałoby sobie z nimi radę.
powinno się łatwo otworzyć, a tu przeczytali dziecko, dałoby sobie z nimi radę. Niespójne to było trochę. Skrzynki nie mogę dotknąć. O, może wóz strażacki, jeszcze jakiś pies.
Sorry, że tak zwiedzam, ale... A ja wiem, kiedy będę mogła pozwiedzać znowu. Tu trzeba wejść, tu można wejść, tu można coś wziąć nawet chyba. Jakiś sklep, dużo psów. Co to? Narzędzia. Czemu się... A, brakuje jakiegoś, brakuje szczypców jakichś. Kleszczy takich. Piesek. Sprawny.
Mięciutkie.
Groźny.
No, no.
Okej, on mnie nie chce wpuścić.
Mięciutkie. No, no.
On czegoś strzeże. Dobrze, dobrze, nie mogę tam podejść, już wiem.
O, a niech mnie.
Spróbujmy. Od tej strony się nie da, może przez okno. A tędy? Przez drugie okno? No bo po coś mi tu pozwolili wejść, nie? Co to? <laughs> Będę się wszędzie rozglądać, gdzie nie trzeba? No dobra, pozwiedzamy. Czy Luna lubi pić herbatę? Czy ja wiem, raczej chyba nie próbowała. Raz ją przyłapałam, widziałam, że wychłeptywała mi z kubka. Ale to może tylko wąchała, bo ona ogólnie lubi dużo wąchać. Zapachów różnych, lubi różne zapachy. Ma słabość do zapachów. A może ja sobie tak wkręcam, że chciałabym. A ona wcale nie ma słabości. Propagandowy shit. No dobra, podwieziemy się tym. Myślę, że podjedziemy tym, tak żeby łatwiej się tam dostać. <clears throat> Moja Luna jest fanką herbat, szczególnie lubi miętę. Znaczy, no to moja też lubi, ale bardziej, tak jak mówię, zapach.
Brak klucza. No tak.
Najgorzej.
Lepiej nie robić tego przy zgaszonym silniku. Nie będę popełniał błędów jak Kate Walker.
<laughs> Ty cwaniaku. O, tam jest schowek, pewnie schowany klucz jest. Tak? Nie będę popełniał błędów jak Kate Walker. Kto trzyma kluczyk od samochodu? Tam, serio? Ktoś trzyma klucz od samochodu w schowku? Nie no, jaja sobie robicie. Tu widzę klucz. Widzę go. Chcę go dosięgnąć. O ten. Tak. Klucz zapłonowy. Łatwo. Użyj. Odpal. Mamy to. <laughs> Easy. To easy.
Do przodu. Zatrzymaj się. Stój! Stój, cholero! I teraz po tym. Ile masz już godzin gry? 13 widziałam dzisiaj. Że już rozegrałam 13 godzin. To będzie 14. To będzie 14 godzina. Dobra, teraz tu trzeba, może do tyłu. Z tyłu trzeba drabinę, mi się wydaje, rozstawić. Sens w drabinie teraz będzie. Tak. Tak, czułam, że to jest to. Nie, zeszłam niechcący. To był przypadek. To był totalny przypadek. I coś mi się śniło ze strażakami. Coś mi się śniło.